Enzim, let's go for a cleaning.
Aktualizacja powłoki hydrofobowej, którą aktualnie testujemy. Tu macie szybę po dwóch tygodniach od nałożenia powłoki. Ja ją teraz tutaj zmaczam i będę ją myła. Woda w dalszym ciągu spływa. Tu mamy szybę już po nałożeniu nowej powłoki. Odpalam prysznic i zobaczcie, co się dzieje. Wszystko spływa na dół. Zostają tak naprawdę pojedyncze kropelki. Większość jeszcze sobie idzie tam w dół. Gdybym zostawiła ją do końca, żeby sama spłynęła ta woda, to pewnie by spłynęła.
Ja
Jestem na tak, ale wy mi też dajcie znać, czy potrzebujecie takiej powłoki hydrofobowej. Im więcej głosów na tak, to myślę, że ona szybciej wyjdzie, więc zapraszam do komentarzy.